Pan poseł Marek Poznański, Ruch Palikota.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Dzisiaj z tego miejsca, z trybuny polskiego Sejmu chciałbym poruszyć bardzo ważną kwestię, kwestię dóbr kultury, które zostały zrabowane przez Szwedów w XVII wieku. Ktoś może zarzucić mi, czy nie ma ważniejszych kwestii do poruszenia w polskim parlamencie przez posła. Powiem, że może i są, ale uważam i wiele osób w naszym kraju uważa, iż kwestia zrabowanych dóbr kultury to nie jest kwestia błaha. Swoje wystąpienie chciałbym zacząć od przytoczenia słów we wstępie pracy poczynionej w 1914 roku przez Eugeniusza Barwińskiego, Ludwika Birkenmajera i Jana Łosia z ramienia Akademii Umiejętności. Sprawozdanie z poszukiwań w Szwecji. Od dawnych czasów było powszechnie wiadomym, że wojny szwedzkie, które trapiły Polskę tylokrotnie, przyprawiły ją nie tylko o stratę skarbów i licznych dzieł sztuki, lecz także dały okazję do wywiezienia szeregu bibliotek i archiwów. Możemy czytać dalej. Na pytania te znajdujemy dokładne informacje w literaturze szwedzkiej. Okazuje się jasno, że rabunki te nie miały wcale charakteru dorywczej, niszczycielskiej rabacyi, lecz że były przeprowadzone planowo i celowo. Szanowni Państwo, akt, jaki podpisano w 1660 roku, Traktat Oliwski w artykule 9 jasno mówi, iż Biblioteka Królewska i Archiwum Koronne powinny być zwrócone Polakom przez Szwedów. Przez Szwedów, którzy skradli te przedmioty w naszym kraju. Warto w tym miejscu powiedzieć, iż Szwedzi stworzyli w ówczesnych latach specjalne jednostki wojskowe, które trudniły się rabunkiem. Tylko rabunkiem skierowanym na złupienie jak największej ilości przedmiotów drogocennych w naszym kraju czy archiwów. Na początku grudnia spotkałem się z wiceambasadorem Szwecji, który, znaczy tutaj czy warto wspomnieć, że ambasador, dowiedziawszy się, w jakiej kwestii chce się spotkać w ambasadzie Szwecji w Warszawie, spotkanie było przekładane kilkukrotnie. Po moich telefonach w końcu wiceambasador ze mną się spotkał. Odbyłem bardzo długą rozmowę w tej kwestii, czy jakiekolwiek przedmioty zrabowane przez Szwedów mogą wrócić do naszego kraju. Oczywiście argumenty były trywialne ze strony wiceambasadora. Inne czasy, to, że stosunki ze Szwecją Polski są dobre. Ja stwierdziłem, że po oddaniu niektórych dzieł mogłyby być bardzo dobre.
Dziwiły mnie odpowiedzi, a można powiedzieć brak odpowiedzi na zadane pytania do wiceambasadora. Po co Szwedom, po co narodowi Szwecji dzieła napisane przez twórców polskich, przez twórców, którzy opisywali kulturę polską, napisane na przykład w języku polskim? No nie dostałem żadnej konkretnej odpowiedzi. Złożyłem interpelację stosowne do ministra Zdrojewskiego, ministra kultury w tej kwestii. Oczywiście dostałem odpowiedź taką, iż z racji, że sprawa jest sprzed kilkuset lat, strona polska nie będzie dochodzić swoich praw, co jest dla mnie zaskakujące. Tym bardziej, tak jak mówiłem na początku, traktat oliwski w artykule 9 jasno mówi, że Biblioteka Królewska i archiwalia powinny wrócić do naszego kraju. Inne kraje potrafią walczyć o swoje dawne, nawet sprzed kilkudziesięciu czy kilkuset lat dobra kulturowe. Niestety strona polska, jak zwykle, czy to MSZ, czy w tym przypadku Ministerstwo Kultury, nic nie robi. Warto w tym miejscu powiedzieć, iż Fundacja Odbudowy Zniszczeń Dokonanych w czasie potopu szwedzkiego stworzyła przy znacznej pracy naukowców z Uniwersytetu Warszawskiego dzieło, które zostało przetłumaczone na język szwedzki i rozesłane do instytucji, do osób, które tworzą i zajmują się prawem w Szwecji. Zniszczenia dokonane przez Szwedów w Polsce w latach 1655-1660. Na początku stycznia postanowiłem, wykorzystując wszystkie drogi formalno-prawne, wysłać 1000 kartek do Szwecji. Panie marszałku, jeśli można, chwileczkę. Aż kartka mi spadła, którą jedną zostawiłem i w przyszłym roku będę chciał przekazać na aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jedna jedyna, która nie została wysłana. Wysłałem 999 kartek do posłów Parlamentu Szwedzkiego z informacją, jaka znajduje się w języku szwedzkim, języku polskim i języku angielskim, gdzie napisałem: proszę o oddanie polskich dóbr kultury, które zostały wywiezione umyślnie i bezprawnie przez Szwedów z mojego kraju. Czekam na odpowiedź. Wystosowałem również pisma do dwóch pań posłanek, które zasiadają w parlamencie Szwecji. Posłanki, które są Polkami, mają obywatelstwo Szwecji. Czekam na odpowiedź. A także wystosowałem pismo do króla Szwecji. Tutaj myślę, że ta odpowiedź albo będzie zdawkowa, albo w ogóle jej nie będzie. Natomiast zaskakuje mnie w całej tej sytuacji stanowisko, już pomijając stanowisko ministra spraw zagranicznych i ministra kultury, stanowisko Szwedów.
Większość przedmiotów, jakie znajdują się w muzeach, w bibliotekach w Szwecji, są to przedmioty, które nie pożyczono, nie przywłaszczono, a skradziono Polakom. Tym bardziej, że panowie, którzy pojechali, naukowcy polscy i napisali to oto dzieło na początku XX wieku, mieli nie wykorzystywać, tak strona szwedzka to określiła, mieli nie wykorzystywać danych pozyskanych w archiwaliach i w bibliotekach szwedzkich do odzyskania tych dóbr od Szwedów. Niestety Szwecja, oczywiście ktoś może powiedzieć jakieś mowy, że to są moje mowy jakieś skrajnie nacjonalistyczne, natomiast nie zgadzam się. Jeśli mamy akty prawne, które jasno mówią, co do kogo należy i z czego ktoś powinien się wywiązać, te przedmioty, ja nie mówię, żeby wszystkie, ale te przedmioty, które odnoszą się do kultury polskiej, napisane przez Polaków, wielkie dzieła, czy to Kopernika z jego odręcznymi notatkami, czy to biblioteki jezuitów i bernardynów poznańskich, czy to Biblioteka Wielka Braniewska czy Fromborska, licząca kilka tysięcy dzieł, które są obecnie znane i przechowywane na przykład w bibliotece w Uppsali. Oczywiście jeden z posłów opcji rządzącej w jednym z wywiadów stwierdził, że no, nie ma czym zajmować się konkretnym poseł ruchu Palikota, tylko robi happening z kartkami. Tak, panie pośle Halicki, robię happening z kartkami, bo wykorzystałem inne możliwości, jakie posiada poseł. Interpelacje, pisma, spotkania. Trzeba tutaj powiedzieć, że do dnia dzisiejszego minister kultury nie miał czasu spotkać się w tej kwestii. Obsługa ministerstwa stwierdziła, że no, żebym łapał pana ministra podczas posiedzenia, co jest w ogóle dla mnie zaskakujące. Ja nie jestem od łapania ministrów w Sejmie, a od pracy i załatwiania spraw obywateli. Także z tego miejsca apeluję do posłanek w Szwecji o działania na rzecz odzyskania polskich dóbr kultury. Możemy razem ze Szwecją, ze Szwedami usiąść do stołu i dojść do jakiegoś konsensusu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi.